Kompaktowe kombi za 90 tysięcy złotych. Kiedyś powiedziałbym z silnikiem wysokoprężnym, ale dzisiaj to już wszystko nie jest prawdą. Od czasu, kiedy Toyota zaczęła robić swoje oszczędne hybrydy, to ten napęd w Corolli jest najpopularniejszy. No a jeżeli ją porównujemy do Golfa, no to oczywiście wybieramy bardzo udany silnik 1.5 TSI, z którym nie ma dużo problemów, a który tak naprawdę tylko niewiele więcej pali od Toyoty.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
Jeśli chodzi o takie zewnętrzne usterki, no to w Corolli one są relatywnie niewielkie. Czasem zdarzy się, że na przykład wydech nam trochę hałasuje, to jest kwestia podwieszenia tego wydechu inaczej. W Golfie ósmej generacji jest nieco gorzej, bo to jest samochód, przy okazji Golf, który najgorzej się w historii sprzedaje, w którym troszeczkę oszczędzano i była część samochodów, w których na przykład profile zamknięte wymagały dodatkowego zabezpieczenia, jakieś elementy wymagały dolakierowania, więc jeżeli ten samochód, to koniecznie sobie go przelećcie miernikiem grubości lakieru i zobaczcie, czy gdzieś nie ma podwójnej warstwy, no i negocjujcie cenę. Pod maskami tych dwóch kompaktowych kombi za mniej więcej 90 tysięcy złotych mamy chyba najlepsze jednostki napędowe, jakie w nich możemy mieć. W przypadku Toyoty dwulitrowa hybryda oczywiście można też mieć 1.8, no wtedy moc jest niższa, wtedy osiągi są nieco gorsze, od 120 koni. W przypadku tego silnika najmocniejszego, to jest wersja poliftingowa, 197. Czyli to jest coś, co łączy takie no, dobre już osiągi z niewielkim spalaniem. Producent podaje tutaj 4,5 i w mieście się daje robić takie czwórki z kawałkiem, także naprawdę, naprawdę zacnie. Oczywiście skrzynia ECVT, wiadomo jak to jest. No i co, z tymi hybrydami tak naprawdę niewiele się dzieje. Jeżeli mamy 1.8, to praktycznie nie mamy o czym mówić. W przypadku dwulitrówki, gdzie jest zarówno wtrysk pośredni, jak i bezpośredni, może dochodzić, jeżeli samochód jest użytkowany na jakichś krótkich odcinkach, do tego, że nam się paliwo przedostanie do oleju, no i poziom oleju będzie się zwiększał. Toyota robiła testy z takim przybranym olejem na poziomie 35 mm na bagnecie i stwierdziła, że to nie powoduje niczego złego. My tak naprawdę radzimy, żeby ten olej kontrolować, jeżeli auto jeździ na krótkich odcinkach i dosyć często go wymieniać. Jeszcze są problemy tutaj z tymi zwykłymi akumulatorami. To też nieraz o tym mówiliśmy, nagrywając materiały o Toyotach hybrydowych. One potrafią się rozładować, więc no, warto mieć jakiś booster, jakieś kable, zwłaszcza jeżeli samochód dłużej stoi, ale poza tym nic się tutaj nie dzieje. W przypadku Volkswagena już tak czysto pod maską nie mamy, no ale jak widać wszystko dalej działa. Golf ósmej generacji ma swoje gigantyczne problemy, o których powiemy, ale powiemy o nich w środku. Jeżeli chodzi o jednostki napędowe, to dużych problemów tutaj nie ma. Najlepszym wyborem naszym zdaniem jest silnik 1.5 TSI, najlepiej w wersji 150-konnej, taki właśnie tutaj mamy.
On spala według producenta o litr więcej niż tamten samochód. Tu mamy też skrzynię DSG, więc takie idealne połączenie. Oczywiście ta skrzynia może generować koszty przy większych przebiegach. 200-250 tysięcy sprzęgła, czasem mogą pójść nawet szybciej, mechatronika. No to są wszystko rzeczy, które kosztują tysiące złotych. Jeżeli chodzi o silnik 1.5 TSI, no to są drobnostki. Sztanga turbo potrafi sobie hałasować, jakiś nagar potrafi się odłożyć, no bo to oczywiście jest silnik z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Ta mechanika w tym Golfie jest bardzo udana, bo zarówno silniki, jak i zawieszenia, one wytrzymują spokojnie takie przebiegi rzędu 150 tysięcy kilometrów bez jakiejś ingerencji. Przy okazji z tyłu może być i belka, i wielowahaczowe zawieszenie w zależności od wersji mocy, ale do tego Volkswagen nas przyzwyczaił już od paru generacji Golfa. No i mechanicznie ten Golf jest super. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają bagażniki tych samochodów, a potem wsiądę do środka do tego Golfa i trochę poopowiadam, jaka jest jego największa bolączka. I jeszcze taka mała uwaga, jak jesteśmy przy masce. To jest ósma generacja Golfa, siódma generacja Golfa miała tu amortyzatory, więc to jest kolejny element, na którym w Golfie ósmej generacji przyoszczędzono. Kolejna zmiana, którą trzeba nazwać oszczędnością, no to jest fakt, że nie można już tak sobie otworzyć bagażnika w Golfie, tylko jest takie klasyczne otwieranie jak w każdym innym samochodzie, czyli zrobiliśmy coś, przyzwyczailiśmy Was do tego, a potem sobie robimy oszczędność. Ale na szczęście, jeżeli chodzi o wielkość tego kufra, to aż tak bardzo nie przeoszczędzono. To jest 611 litrów, tak. 611 litrów. Zobaczcie, jaka to jest przestrzeń. Przypominam, zobaczcie sobie czasem jakieś nasze inne filmy, jak ta walizka na przykład ląduje w takim miejscu, w jakimś bagażniku nowoczesnego SUV-a. W starym, dobrym, kompaktowym Golfie zmieściłaby się taka jeszcze jedna tutaj i prawdopodobnie jeszcze jedna, tak wielki jest to bagażnik. Jest to po prostu coś absolutnie wspaniałego, bardzo mi się to podoba. Cóż tu jeszcze mamy? Haczyk, rozkładanie kanapy, no bo jak to jest takie dalekie, no to jest jak najbardziej na miejscu, że taki element tutaj mamy. Jakiś haczyk do montażu siateczki, gniazdo 12V, podświetlenie. Do tego zobaczcie, ta podwójna podłoga może być też w takim ustawieniu, wtedy tej przestrzeni mamy jeszcze więcej, a pod spodem dojazdowe koło zapasowe. Ale na tym dojazdowym kole zapasowym jest tyle przestrzeni, że spokojnie można by sobie jeszcze tutaj coś zmieścić. Rewelacja. W zależności od tego, z którym silnikiem macie hybrydę, troszeczkę różnią się pojemności bagażników. W dwulitrówce jest 580 litrów, a jak mielibyśmy tutaj 1.8, to byłoby ich 596. Ale zobaczcie, to jest równie wielki bagażnik. No jasne, trochę mniejszy. Tutaj weszłaby nam jeszcze jedna walizka, no i ta trzecia już prawdopodobnie nie. Ale dalej to jest bardzo, bardzo spory kufer. Cóż tu jeszcze mamy?
Mamy tutaj podświetlenie, gniazdo 12V. Ciekawostka, bo za tą osłonką tutaj mamy schowany 12-woltowy akumulator. Czyli jeżeli samochód nie odpala, to nie z przodu z kablami, tylko do tyłu. Trzeba pójść. Rozkładanie kanapy podobnie jak w Golfie, podobny haczyk. Podwójna podłoga, ale w tym wypadku cała nam się nie chowa. Powstaje nam taki tutaj próg, a pod tym progiem jest taki schowek, w którym prawdopodobnie można sobie schować taką siatkę, która by nam tutaj przedzielała przestrzeń bagażową i wtedy można ładować ten samochód po dach bez obawy o to, że przy jakimś mocniejszym hamowaniu czy odpukać przy czymś jeszcze gorszym zrobi nam bagaż krzywdę. Pod spodem taki organizer na różne elementy, lewarek między innymi, a pod nim dojazdowe koło zapasowe. Obiecałem, że o tych oszczędnościach w Golfie opowiem jeszcze trochę w kabinie. No i tak, są takie, które tylko denerwują, jak na przykład to, że tu już nie ma haczyka na marynarkę na słupku B, jak to, że lusterko ma ramkę, kiedyś nie miało, jest trochę gorsze wygłuszenie w tym samochodzie, nie ma tutaj żadnego materiału w schowku, to są takie drobnostki, ale były też takie oszczędności, które troszeczkę się, no można powiedzieć, naprzykrzały użytkownikom. Na przykład pękał pedał hamulca, jak mieliście skrzynię DSG. Na szczęście była akcja serwisowa i ten element został wymieniony w autach z początku produkcji. Cóż jeszcze, no takie elementy jak skóra na kierownicy, zobaczcie, jak to wygląda. W dziwnym miejscu w ogóle, chyba ktoś sobie trzymał cały czas rękę w ten sposób. Rysuje się piano black w tych autach również. No i największa oszczędność, którą tu poczyniono, no taka oszczędność, jaką się często teraz stosuje w samochodach, to jest sterowanie większości funkcji przez ten ekran, swoją drogą dosyć mały w tym samochodzie. Oczywiście mamy potencjometr od radia, mamy tutaj, możemy sobie sterować, wyszukiwać kanały, ale jeżeli chodzi o przyciski funkcyjne, to mamy tylko menu, w którym teraz jestem, systemy i klimę. I tę klimę sobie musimy odpalić w ten sposób. I wszystko jest w porządku, jeżeli to działa. Niestety. Golf miał z tym gigantyczne problemy. Już w momencie, kiedy Golf został wyprodukowany, jak wprowadzono ósmą generację, to tylko 10% samochodów przeszło taką wewnętrzną kontrolę jakości po produkcji i potem te samochody trzeba było udoskonalać, żeby one dobrze działały. No i wypuszczono je na rynek. Okazało się, że ten system się zawiesza, że bardzo często tu jest czarny ekran. No i gdyby to było tylko radio, tak, można by to jakoś było przeżyć, no ale tutaj przecież jest dostęp do systemów bezpieczeństwa, tu jest dostęp do klimatyzacji, no i być pozbawionym tych elementów, no to tak trochę słabo, przyznacie. System ratunkowy też się zawieszał, potrafił wysyłać sygnały, że samochód ma jakieś problemy, tudzież użytkownik. No były takie przypadki, że te systemy też przestawały działać bezpieczeństwa i no, ja słyszałem o tym, że jakiś użytkownik na forum niemieckim się skarżył, że samochód mu sam hamował. Volkswagen no tak na początku troszeczkę podszedł do tego po macoszemu, ale potem pod koniec 2021 roku przygotował taką dużą aktualizację, zaprosił użytkowników do serwisu 56 tysięcy samochodów i warto sprawdzić, czy nasz samochód ma tę aktualizację.
Ta aktualizacja miała trwać 5 godzin, trwała 8 i po niej spora część tych problemów ustąpiła. Ten samochód już sam nie hamuje raczej, no czasem zdarza mu się, że to wszystko gdzieś tam zacznie się zacinać, ale dużo, dużo rzadziej jest czarny ekran. Poza tym to jest bardzo, bardzo udany samochód. Niestety przyoszczędzono trochę na etapie projektowania tego auta i produkcji, zwłaszcza tej początkowej. No i okazało się, że to jest najgorzej sprzedający się Golf w historii, a naprawdę to auto nie ma się czego wstydzić. Zobaczcie, jak wygląda obsługa, o tym już mówiłem, ale na kierownicy mamy fajne, normalne przyciski. Ładowarka indukcyjna, odpalanie samochodu tutaj. Tutaj mamy parking, taka gałka zmiany biegów od skrzyni DSG, bardzo fajne cup holdery z takim ogranicznikiem tutaj, gniazdo 12V. Tu dwa gniazda USB, bo o tym nie powiedziałem, nowszego typu. Taki niewielki schoweczek, bardzo fajne, wygodne fotele. Także no to jest bardzo fajny samochód. Niestety samochód, który no miał taki dosyć trudny start rynkowy. Użytkownicy Corolli również muszą zmagać się z różnymi elektronicznymi problemami. Na przykład jest w stanie im przepalić się oto to podświetlenie tutaj lusterka. I to w zasadzie tyle. Ten samochód ma bardzo stabilny system. Ten samochód nie ma aż takich oszczędności, chociaż oczywiście widać, że te materiały tutaj nie są najwyższych lotów, tak? No ale kierownica, no okej, auto ma 50 tysięcy kilometrów, czyli połowę mniej niż tamto. No ale jednak tu nie ma żadnego uszkodzenia tej kierownicy. Te materiały, no może gdzieś te plastiki są trochę porysowane, no ale ja tego nie widzę, tak? Tutaj nie ma jakichś wielkich problemów, jeżeli chodzi o jakość tego wszystkiego. No i samo sterowanie chyba też jest fajniejsze. Zobaczcie, mamy tutaj normalną klimatyzację, w tym sensie normalną, że normalnie sterowaną przyciskami, pokrętłami. Co było w tym złego? Ekran również, mimo tego, że jest już dotykowy, to ma jeszcze jakieś przyciski, czyli szybciutko można sobie pewne funkcje wywoływać w tym samochodzie. Ogrzewanie foteli jest tutaj na przyciskach, nie na klimatyzacji, którą sobie musimy wywołać. Autoholdzik również tu mamy w tym samochodzie. Cup holdery w podobnym miejscu, podobnej wielkości schowek, jedno USB, jedno gniazdo 12V, przyciski na kierownicy, wirtualne zegary już, ale takie nie do końca wirtualne, bo środek jest wirtualny, a po dwóch bokach mamy jeszcze normalne wskazówki, jeżeli chodzi o obrotomierz, tudzież temperaturę cieczy i stan paliwa. Tu jeszcze mamy przyciski. Wszystko jest to takie, powiedziałbym, prostsze w obsłudze. No może te fotele nie są tak wygodne jak w tamtym samochodzie, ale cała reszta jest bardzo, bardzo fajna. A, jeszcze tutaj mamy gniazdo USB, proszę bardzo. Schowek również nie jest niczym wyściełanym, no ale tutaj nie jest tak, że z generacji na generację było mniej elementów.
A w Golfie tak niestety jest. I tak jak oceniamy tamten samochód dobrze mechanicznie, elektronicznie nieco gorzej, tak tutaj no, nie mamy praktycznie żadnych zastrzeżeń do tego samochodu. I myślę, że tak no, opowiadając o używanych samochodach, to mimo wszystko, jeżeli oczywiście pasują Wam hybrydy, to chyba Corolla jest lepszym samochodem. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda kwestia miejsca z tyłu, no i potem się przejedźmy tymi samochodami, zobaczmy, jak one jeżdżą. Ale wydaje mi się, że ta dwulitrówka z tym mocnym silnikiem nie będzie jakoś ustępowała tamtemu autu. Prezentację tylnej części pojazdu zaczynamy od Toyoty. No warto pamiętać, że wersja TS, czyli kombi, ta, w której jesteśmy, i sedan ma trochę dłuższy rozstaw osi od hatchbacka, więc jeśli myślicie o hatchbacku, to tak wysoka osoba jak ja tam raczej nie usiądzie tak swobodnie jak tutaj. Tu jestem na styk w tym samochodzie. Jeżeli chodzi o ilość miejsca nad głową, tu by się troszeczkę więcej przydało. No ale wiadomo, no takimi samochodami jeździmy na co dzień, jak sobie korzystamy z przewozów osób, tudzież z taksówek i zawsze się tam mieścimy. Jedyne, co mi tu przeszkadza, no to jak jest szaro-buro, ten plastik jest taki biedny. No ale z drugiej strony mam podłokietnik z dwoma cup holderami, fajny, miękki. Także myślę, że należy ten wnętrze ocenić jak najbardziej pozytywnie. Tak informacyjnie 188 cm wzrostu, fotel przede mną ustawiony pode mnie, no i tak naprawdę na styk to jestem tylko tutaj na wysokości głowy. Poza tym bardzo fajny, wygodny samochód. No i teraz Volkswagen. Ilość miejsca większa niż w Toyocie, bo siedzę tu swobodnie, jeszcze mogę sobie włożyć palce pod ten. No i przede wszystkim ilość miejsca nad głową również większa. Wersja Style, czyli już taka troszeczkę lepsza. Fajny podłokietnik z dwoma cup holderami. Przy okazji mamy tutaj miejsce, gdzie możemy sobie przewozić dłuższe przedmioty. Trójstrefowa klimatyzacja, dwa gniazda USB, fajne takie różne organizery, gazetniki. No i przede wszystkim nie jest tak smutno tu w tym samochodzie, także no, jeśli miałbym jechać na tylnej kanapie, to wybrałbym zdecydowanie Golfa. Przejażdżkę zaczynamy od Volkswagena, no i od razu, tak jak się przesiadłem, bo najpierw opisywaliśmy wnętrze tego samochodu, potem tamtego, czyli Corolli. Jak się przesiadłem z tych foteli w Corolli do tych foteli w Volkswagenie, to to jest bajka po prostu, no. Wspaniałe są te fotele, tak trzeba o nich powiedzieć. No i mimo tego, że ten samochód ma z tyłu belkę, no bo to jest wersja 150-konna, a od powyżej 150 koni w benzynach te samochody mają zawieszenie wielowahaczowe, to nie czuć tego, żeby to było jakoś źle skonstruowane. To jest bardzo, bardzo dobrze prowadzący się samochód. Taki, no powiedziałbym, komfortowy. No i to, co tak bardzo lubię w tej skrzyni DSG, czyli to, że mamy tutaj autoholdzik, chociaż w manualach Volkswagenie on też jest. To jest oczywiście skrzynia z suchymi sprzęgłami. Żeby mieć z mokrymi, to trzeba mieć dwulitrówki. Tu oczywiście też w Golfie są dwulitrowe benzyny. Nawet w R-kach można mieć ponad 330 koni w tym aucie i to też R-ki mogą być w kombi. To też jest jakiś fajny, fajny pomysł. Do tego można mieć tu napęd na cztery koła w tym samochodzie.
Bardzo dobrego dwulitrowego diesla. Więc gdyby zapomnieć o tym sterowaniu i o tym, że samochód miał problemy takie natury elektronicznej głównie, no to Golf wcale nie jest taki zły. Oczywiście nie będzie tak oszczędnym samochodem jak tamten, jak Corolla, bo nawet gdyby brać za dobrą monetę to, co podaje producent, no to już jest litr więcej niż w tamtym samochodzie średnio, a tam średnio daje się robić takie rezultaty, zwłaszcza jak się jeździ po mieście albo jakieś nie za długie, nie za szybkie trasy. Tutaj w mieście ten samochód no taką siódemkę będzie palił, powyżej siódemki nawet. No i teraz tak, jestem w tym takim zwykłym trybie i trochę ten samochód potrzebuje, żeby pójść, ale jak już gdzieś ta turbosprężarka zacznie pompować, to on ładnie jedzie. Oczywiście nie są to osiągi sportowego samochodu, tak? Jest to samochód raczej taki do spokojnego przemieszczania się, ale ten sam silnik występuje też w SUV-ach grupy Volkswagena. Tam zresztą często ma skrzynię z mokrymi sprzęgłami. Więc to też nie jest tak, że... No inaczej. 1.5, 150 koni do samochodu kompaktowego. Myślę, że to jest idealna moc. Pod warunkiem, że nie szukamy jakichś nie wiadomo jakich doznań za kółkiem. Jest silnie wspomagana kierownica. Takie to zawieszenie jest dosyć bujające. Oczywiście ono jest sprężyste, no bo to do tego jesteśmy przyzwyczajeni w tych samochodach Volkswagena. No ale dalej, jest to samochód raczej taki nastawiony na normalne jeżdżenie, na nie jakieś sportowe doznania i on taki dokładnie jest. Ma dużo miejsca z tyłu, ma gigantyczny bagażnik, ma dobre wyposażenie, ma wygodne fotele, no, ma prawie wszystko to, co powinien mieć. Ma nawet wskaźnik temperatury oleju. 93 stopnie ma w tej chwili olej. Czyli to jest taki znak, że teraz mogę sobie szybciej ruszyć z tych świateł. Coś, co no, grupa Volkswagena stosuje w swoich samochodach i niewiele innych producentów ma. A to jest no, moim zdaniem jeden z ważniejszych parametrów, poza oczywiście temperaturą płynu chłodzącego. Ale tu też nie mamy zwykłego wskaźnika, tylko on podaje mi to w stopniach, 90 stopni. No i teraz mogę sobie nawet szybciej ruszyć tym samochodem, nawet trochę straciłem przyczepność. Wyje to bardziej niż jedzie. Nie udało mi się zmienić pasa przed tym Audi, które nas tutaj śmignęło. No troszkę szkoda, że taki nieudany był start tego Golfa ósmej generacji, bo to jest fajne auto. Trzeba mu wybaczyć to sterowanie. Trzeba mu wybaczyć to, że miał problemy z tą elektroniką, ale poza tym, no, oczywiście jest trochę bardziej problematycznym samochodem niż Corolla, która ma zdecydowanie mniej awarii, no bo tu jednak jakieś awarie są, tak, no ta skrzynia DSG chociażby, jak już się zostawi tą całą elektronikę, no tam z tym ECVT, no trzeba zmieniać olej, ale tu też trzeba zmieniać olej. Poza tym, jak to się będzie robiło, no to nie ma jakichś problemów.
Bardzo przyjemny samochód. Tak, to jest taki samochód idealny do jazdy na co dzień. Jeżeli nie szukacie podwyższonego auta, a chcecie mieć auto rodzinne, takie, którym można dużo przewieźć, które ma dużo miejsca z tyłu, to jest komfortowe, do tego ma fajne, wygodne fotele. To są naprawdę fotele. Ja wiem, że mógłbym wsiąść teraz i pojechać 1000 km, nie byłbym zmęczony. Oczywiście mi się już nie chce jeździć 1000 km, nie mam 20 lat, tak jak kiedyś. Ale no wiem, że te fotele nie powodowałyby bólu mojego kręgosłupa. I myślę, że to jest duża, duża zaleta Volkswagena. Oczywiście te oszczędności, o których mówiłem podczas nagrywania tego materiału, no troszeczkę się odcisnęły na tym aucie, ale one nie są decydujące, one nie powodują, że mógłbym powiedzieć, odradzam ten samochód. Nie, zdecydowanie nie. Jest to auto godne polecenia, ale musi mieć zrobione aktualizację albo musi być wyprodukowane po grudniu 2021 roku, czyli musi mieć ten nowy system, bo to gwarantuje, że nie będzie z tym jakichś dużych problemów. No i teraz Corolla. To, co jest najfajniejsze w hybrydach, czyli że ruszam sobie w ciszy, że ta bateria tutaj to jest już ta najnowszej generacji, poliftingowa, no pozwala naprawdę na to, żeby no, na tym jeździć, tak? 26, 27 na godzinę i w dalszym ciągu, a przepraszam bardzo, silnik się już odpalił, ale teraz znowu się wyłączył. Jest to wysoko wydajna hybryda. No i mówimy o tej najmocniejszej wersji, tak? Zaraz sobie wyjedziemy tutaj na Puławską, gdzie mogę jechać 60 na godzinę i te 60 na godzinę myślę, że osiągniemy tak. Ale to za momencik. Proszę bardzo. Hybryda. No oczywiście tego nie będziecie mieli w każdej Corolli, bo jak wybierzecie sobie tą podstawową 1.8 122 konie, no to tak nie za bardzo jedzie. Ale jest to ta opcja, którą tutaj mamy. Wow. Z 50 do 57, tak. Ale od razu, może to jest kwestia opon, bardziej słychać opony w tym samochodzie, czyli mimo tego, że mówiliśmy, że Golf jest gorzej wyciszony niż poprzednia generacja, bo trochę na tym przeoszczędzono, to w Corolli przeoszczędzono jeszcze bardziej. To być może wiąże się też z tym, że ten samochód ma mniejszą masę, co przekłada się na niewielkie spalanie tego auta i tak dalej, i tak dalej. No ale w trasie będzie to coś, co trochę będzie Wam przeszkadzało. Podobnie jak te fotele, które nie są tak wygodne jak w tamtym samochodzie. Ale to, co się tutaj dzieje w momencie, kiedy ja nacisnę pedał przyspieszenia, słuchajcie, to jest skrzynia ECVT. I ten samochód jedzie. I to jest bardzo, bardzo dobry pomysł, bo mamy oszczędny samochód, a przy okazji samochód, który no, ma całkiem, całkiem przyzwoite osiągi. Bardzo ciekawe połączenie.
Samochód, który ma mniej problemów z elektroniką, bo ich nie ma po prostu, w porównaniu z Golfem. Samochód, który ma fajniejsze sterowanie, ale auto, które jest gorzej wykonane w środku. Te materiały nie są tak fajne jak w Golfie. No, mam wrażenie, że ta ergonomia też nie jest taka, to zawieszenie też jest troszeczkę gorsze niż w tamtym samochodzie, ale za to dostajemy coś bardzo bezawaryjnego, do tego coś o świetnych osiągach. Żeby mieć takie osiągi, no to trzeba mieć 2.0 TSI w Golfie. Czyli już zaczynamy wchodzić w trochę droższe samochody. Samochody, których jest mniej na rynku, no bo dwulitrowe TSI nie jest jakimś bardzo popularnym napędem w Golfie. A tutaj jednak, no okej, no 2.0 hybryda też jest rzadsza niż 1.8. Ale jedzie. No, naprawdę, naprawdę ten samochód potrafi jechać. To jest coś, czego kiedyś w hybrydach Toyoty mieć nie można było. Jak się pamięta, jak jeździły Priusy, jak jeździło CT200 Lexus, jak jeździł. Nawet za bardzo nie ma takiego wycia charakterystycznego dla starych skrzyń, no nie ECVT, tylko tych zwykłych CVT. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jeżeli chodzi o to, jak ten samochód jeździ. Ojej, trudny wybór, bo z jednej strony chciałbym mieć takie wnętrze jak w Golfie poza obsługą, czyli obsługę bym sobie wziął z tego samochodu, a może z poprzedniej generacji Golfa trzeba by przełożyć. Chciałbym mieć takie zawieszenie jak w Golfie, chciałbym mieć takie wykończenie, takie fotele i równocześnie zamiast tego 1.5 TSI 150 koni tej DSG, która wymaga sporego doinwestowania po większych przebiegach, wolałbym mieć taki układ, dwulitrową hybrydę z Toyoty. Ciężki wybór, dobrze, że przed nim nie stoję, dobrze, że nie muszę wybierać między takim kompaktowym kombi, to jest też gorszy układ kierowniczy, gorszy, bardziej wspomagany, takie mam wrażenie. Tam też, no nie jest to sportowy układ, ale mam więcej informacji o tym, co się dzieje z przednimi kołami niż w Toyocie. Kurczę, ciężki wybór. Bardzo ciężki. Dwa bardzo dobre samochody z benzyniakami za 90 tysięcy kombi kompaktowe. Jestem ciekaw, co wy byście wybrali. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tych używanych samochodach. Tylko nie piszcie mi, że Corolla koroduje, bo ta Corolla nie koroduje. Tutaj pamiętajmy, że dotryski zabezpieczenia antykorozyjnego wykonywał Volkswagen w pierwszych egzemplarzach Golfa, a nie Toyota w Corollach. A jeżeli jesteście zainteresowani naszą ofertą, zarówno Corolli, jak i Golfa, zapraszamy pod filmem oczywiście tradycyjnie linki do jednego i do drugiego modelu. Mamy wynajem długoterminowy, mamy leasing i sprzedaż na raty.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.